Czasami w środku dnia zatrzymujesz się w korku, w windzie, podczas szczotkowania zębów i czujesz, nie do końca rozumiejąc, że coś jest nie tak. Nie jest to konkretny problem ani ostry ból. To zmęczenie, które nie pochodzi z ciała, ale z czegoś głębszego. Pustka, która nie boli, ale ciąży. Jakby samo istnienie było nie na miejscu. Czujesz to, ale nie mówisz, bo nikt nie mówi. Wszyscy wydają się zbyt zajęci próbami sprawiania dobrego wrażenia, udawaniem, że wszystko jest pod kontrolą, jakby cisza między storiami i celami niczego nie ukrywała, ale ukrywa. Pytanie, którego prawie nikt nie ośmiela się zadać. A co jeśli to wszystko jest tylko iluzją? A co jeśli gromadzimy dni, jak ktoś gromadzi wiatr? Ten film nie przynosi łatwych odpowiedzi. To ryzyko. Zanurzenie się w jednej z najbardziej niepokojących ksiąg Biblii. Księga Koheleta. Tekst tak szczery, że wydaje się herezją, napisany zgodnie z tradycją przez człowieka, który miał wszystko: mądrość, władzę, bogactwa, przyjemności, to co dziś byłoby życiem pełnym sukcesów. Ale na końcu jego wniosek jest brutalny. Marność nad marności. Wszystko jest marnością. Lub w oryginalnym hebrajskim hevel, dym, para, coś, co wydaje się solidne, ale znika między palcami. Ile razy udało ci się osiągnąć to, czego pragnąłeś, a mimo to poczułeś większą pustkę niż przedtem? Ile razy spojrzałeś na kogoś, kogo kochasz i z obawą zadałeś sobie pytanie, jak długo jeszcze będziesz miał tę obecność? Ile razy osiągnąłeś coś ważnego i zamiast spełnienia poczułeś tylko echo pustego zwycięstwa? Księga Koheleta nie dostarcza mapy sukcesu. Pokazuje bez upiększania, że nikt nie wygrywa. Ani mądry, ani sprawiedliwy, ani potężny. Wszyscy kończą w prochu. Ale właśnie w tym uznaniu coś się zmienia. Jeśli wszystko jest parą, jeśli wszystko jest przemijające, to każda chwila ma ogromną wartość. Są ludzie, którzy, nie zdając sobie z tego sprawy, stracili ścieżkę dźwiękową swojego życia. Otwierają aplikację muzyczną, przeglądają playlisty, ale nic nie porusza ich duszy. Nie brakuje im opcji. Po prostu w pewnym niewidocznym momencie życie straciło smak, straciło dźwięk, a to poważna sprawa. Kiedy przyjemność zamienia się w hałas, kiedy piękno traci świeżość, coś istotnego pęka. Nie jest to gwałtowne zerwanie, to rdza, powoli zżerająca od środka. Autor Księgi Koheleta doświadczył tego. Nie z powodu niedostatku, ale z powodu dostatku. Budowałem domy, sadziłem winnice, gromadziłem złoto, cieszyłem się wszystkim, czego pragnęły moje oczy.
Miał to, czego cały świat wciąż poszukuje, i znalazł tylko wiatr. Współczesna psychologia nazywa to hedonistycznym bieżnikiem, mechanizmem, dzięki któremu osiągając coś, szybko się do tego przyzwyczajamy i potrzebujemy więcej. Kolejny awans, kolejne ciało, kolejne trofeum i nic, zawsze nic czai się w ukryciu, zamaskowane za nowymi osiągnięciami. David Foster Wallace dostrzegł ten cykl z brutalną jasnością i napisał: wszyscy coś kochają. Jedynym wyborem jest to, co kochamy, a prawie wszystko, co kochamy, nas pożera. Jesteśmy pożerani każdego dnia. Żyjemy w czasach, w których przyjemności są tak obfite jak nigdy dotąd, ale sens jest tak rzadki jak nigdy dotąd. Pornografia jest na wyciągnięcie ręki, ale intymność stała się strachem. Jedzenie jest szybkie, ale jedzenie stało się aktem winy. Rozrywka jest nieskończona, ale umysł pozostaje znudzony. Pragnienie stało się algorytmem konsumpcji, a serce przedmiotem jednorazowego użytku. Arthur Schopenhauer już dawno powiedział, że życie oscyluje między bólem a nudą. Ale człowiek z księgi Koheleta dostrzegł coś jeszcze mroczniejszego. Między bólem a nudą istnieje fałszywa ulga wysuszonego przyjemności. Niewidzialny środek znieczulający, który maskuje absurdalność istnienia. Bardzo kuszące byłoby tutaj zaproponowanie rozwiązania. Powiedzieć, jak się z tego wyrwać, nauczyć krok po kroku, jak odzyskać utracony blask. Ale to byłoby kłamstwo. Najbardziej brutalna prawda jest taka, że nie ma prostego ucieczki od nasycenia. Kiedy wszystko jest możliwe, wszystko traci na znaczeniu. Kiedy wszystko jest w zasięgu ręki, nic nie jest już osiągnięciem. Narrator Księgi Koheleta jest dziś aktualny, ponieważ nie jest przygnębiony, jest przebudzony. Widział szczyt i zdał sobie sprawę, że niebo nie jest tam. Milan Kundera opisał to inaczej. Zawrót głowy nie jest strachem przed upadkiem, ale pragnieniem upadku. Być może to właśnie czujemy czasami. Nie strach przed utratą wszystkiego, ale mroczną ciekawość, czy, ta, czy utrata czegoś w nas w końcu obudzi. Są chwile, kiedy pustka nie jest zagrożeniem, ale cichym zaproszeniem do przebudzenia. Księga Koheleta nie kończy swoich rozdziałów wygodnymi odpowiedziami. Pozostawia po sobie szum. Pozostawia niepokojącą ciszę, jak utwór, który kiedyś był naszym ulubionym, a teraz po prostu już nie gra. Jak ta młoda kobieta na pogrzebie ojca, która mechanicznie powiedziała, że Bóg ma plan dla wszystkiego. Nie wierzyła w to, mówiła tak, bo tego od niej oczekiwano. Jak ktoś, kto wpisuje zapomniane hasło, żeby nie zablokować systemu.
W głębi duszy chciała zadać inne pytanie. Gdzie był Bóg, kiedy wszystko poszło nie tak? A najbardziej druzgocące jest to, że Biblia nie milczy na to pytanie. Wręcz przeciwnie, zapisuje je w swoim własnym ciele, w wersach takich jak Księga Koheleta pierwsza, osiemnaście. Mądrość zwiększa smutek, a kto zwiększa wiedzę, zwiększa ból. To jest rodzaj prawdy, którą pomijają współczesne kazania. Ale ona tam jest naga i niepodważalna. Im większa świadomość życia, tym bardziej staje się ono nie do zniesienia. Mądry nie cierpi, ponieważ jest słaby, ale dlatego, że jest świadomy. Księga Koheleta została napisana przez kogoś, kto znał Boga. Nie ze słyszenia, ale z rozmów. I właśnie ta bliskość sprawiła, że absurd stał się jeszcze bardziej dotkliwy. Czas, który nie daje wyjaśnień, sprawiedliwość, która zawodzi, boska cisza, która nie jest karą, ale też nie jest pocieszeniem. Filozof Søren Kierkegaard nazwał to udręką wiary. Momentem, w którym wiara nie przynosi już pocieszenia, ale staje się ślepym skokiem w ciemność. Wierzyć bez gwarancji, kochać bez obietnicy odwzajemnienia, pozostać wiernym temu, co święte, nawet gdy świat oferuje tylko gruzy. To nie logika zabija wiarę, ale trauma. Kiedy ból jest namacalny, żadna abstrakcyjna idea nie przynosi pocieszenia. Łatwo jest wierzyć w czasach spokoju, ale kiedy pojawia się cierpienie, nawet oblicze Boga wydaje się rozpływać. C S Lewis w szczytowym momencie żałoby po śmierci żony napisał, że kiedy w desperacji zapukał do drzwi Boga, zastał zamknięte drzwi i odgłos obracających się zamków. Nie przestał wierzyć, ale stracił złudzenie, że wiara będzie schronieniem przed bólem. Simone Weil poszła jeszcze dalej. Dla niej nieobecność Boga jest najczystszym wyrazem Jego obecności, miłości, która szanuje nawet nasze prawo do cierpienia w wolności. Bóg nie manipuluje, Bóg nie narusza naszej prywatności, wycofuje się, aby nie zmuszać nas do kochania Go. Ta idea jest niekomfortowa, niemal nie do zniesienia dla kultury, która nauczyła się traktować Boga jak usługę duchową. Módl się, odpłacaj za swoje dobre uczynki i otrzymuj błogosławieństwa. Ale Księga Koheleta burzy tę komercyjną logikę. Narrator widzi, jak sprawiedliwi cierpią, a niegodziwi prosperują. Widzi, jak mędrzec umiera jak głupiec. I zadaje sobie pytanie, jeśli nawet Bóg wydaje się niespójny, to gdzie jest sens? Być może i to jest jedna z najgłębszych i najtrudniejszych idei. Dojrzała wiara nie polega na zrozumieniu Boga, ale na znoszeniu Boga. Znosić ciszę, znosić nieobecność, znosić sprzeczności.
Wierzyć nie dlatego, że wszystko ma sens, ale dlatego, że bez wiary wszystko byłoby jeszcze bardziej nie do zniesienia. Rubem Alves mawiał, że wiara nie jest światłem, które rozprasza wszelką ciemność. Jest drżącą lampką oświetlającą tylko jeden krok naraz. Księga Koheleta robi dokładnie to samo. Nie oferuje odkupienia, nie daje szczęśliwego zakończenia. Pokazuje nam tylko człowieka patrzącego w zamknięte niebo i mimo to kontynuującego. Kontynuującego mówienie, pisanie, istnienie. Być może prawdziwa wiara nie jest tą, która nas niesie, ale tą, która pozwala nam stać nawet bez podłoża. To ona sprawia, że porządkujemy książki pośród upadku. To ona sprawia, że w obliczu chaosu układamy przedmioty w rzędy, jakby ujarzmiając to, co małe, mogliśmy znieść to, co nieposkromione. Jest to ludzka próba, jednocześnie żałosna i wzniosła. Poszukiwanie porządku tam, gdzie panuje przypadek. Ale Księga Koheleta nie zwodzi. Nie obiecuje, że porządek nadejdzie. Szepcze jedynie niewygodną prawdę. Nigdy nie mieliśmy kontroli. Wszystko ma swój czas pod niebem. Czas narodzin i czas śmierci. Czas sadzenia i czas zbiorów. Księga Koheleta trzecia nie jest poematem o pokoju. Jest diagnozą bezsilności, brutalnym stwierdzeniem, że czy nam się to podoba, czy nie. Jesteśmy pasażerami, a nie kierowcami. Jest to diagnoza bezsilności, wyliczenie przeciwieństw, których nie można wybrać, a jedynie znosić. Nie chodzi tu o strategiczną mądrość, aby działać we właściwym czasie. Chodzi o zaakceptowanie faktu, że czas działa na ciebie z siłą, która nie prosi o pozwolenie. Żyjemy w kulturze, która uwielbia przekształcać przypadek w arkusze kalkulacyjne, która sprzedaje iluzję, że wysiłek i dyscyplina kontrolują przeznaczenie, ale prawda jest znacznie bardziej surowa. Jak powiedział Spinoza, ludzie wierzą, że są wolni, ponieważ są świadomi swoich pragnień, ale ignorują przyczyny, które je determinują. Myślimy, że decydujemy, ale często po prostu posłusznie poddajemy się lękom, traumom, niewidzialnym algorytmom. Czas, ten cichy tyran, nieustannie płynie. Nie pyta, nie czeka, możesz być młody i umrzeć jutro. Możesz dbać o swoje ciało i dostać zawału serca. Możesz studiować, właśnie planować, kalkulować każdy krok i mimo to zostać zmiażdżonym przez przypadek. Daniel Kahneman, noblista w dziedzinie ekonomii behawioralnej, precyzyjnie wykazał, że nasze przewidywania dotyczące przyszłości są iluzjami poznawczymi. Nasz umysł nienawidzi niepewności, więc tworzy pocieszające narracje, nawet jeśli są fałszywe, zwłaszcza jeśli są fałszywe. Księga Koheleta obala to wszystko z precyzją skalpela. Czas i przypadek należą do wszystkich. Księga Koheleta Dziewiąta, jedenasta. Merytokracja rozpada się w obliczu tego zdania. Mit samopomocy znika jak dym. Pięcioletnie plany stają się przesądem przebranym za strategię. Nie oznacza to jednak poddania się chaosowi. Księga Koheleta nie proponuje fatalizmu, proponuje świadomość. Przypomina nam, że nasze możliwości są ograniczone. Możesz sadzić, ale nie decydujesz, czy będzie padać. Możesz kochać, ale nie masz wpływu na to, czy będziesz kochany. Możesz żyć dobrze, ale nie unikniesz śmierci. Clarice Lispector ze swoją przenikliwą lucydnością napisała: Życie składa się z dni, które nic nie znaczą i chwil, które znaczą wszystko, a żadnej z nich nie da się zaplanować. Kontrola jest wygodnym mitem, ale być może to właśnie porzucenie jej, nie z apatią, ale z lucydnością, sprawia, że życie staje się w końcu prawdziwe. Księga Koheleta uczy tego bez gniewu, z brutalną czułością, jakby mówiła nam: nie masz kontroli nad niczym, ale możesz być całym sobą we wszystkim. Obecność jest tym, co pozostaje, gdy iluzja kontroli znika, a bycie obecnym jest aktem odwagi w świecie, który wymaga od nas pośpiechu i ciągłej produktywności. Ojciec wrócił do domu po podpisaniu milionowego kontraktu. Zostawił telefon na stole, poszedł do sypialni i wpatrywał się w sufit. Myślał o synu, którego ledwo widział, jak dorastał, o żonie, która stała się pomocnicą w jego projektach, o rozmowach, które nigdy nie miały miejsca. Wszystko poszło zgodnie z planem, a mimo to w głębi duszy dręczyło go pytanie: i co z tego, że się udało? Księga Koheleta usłyszała ten szept wieki wcześniej i nadała mu nazwę. Marność. Marność nie porażki, ale samego sukcesu. Księga Koheleta cztery cztery mówi, że każda praca i każda umiejętność rodzą się z zazdrości, jaką odczuwa się wobec innych. Ten wers jest zaskakujący, ponieważ nie mówi o porażce, ale o sukcesie jako ukrytej marności. Ujawnia on sekretną motywację, która napędza większość z nas. Nie pasja do celu, ale niewidzialne, niszczące porównania. Friedrich Nietzsche nazwał to aktywną niechęcią, potrzebą pokonania innych, aby potwierdzić siebie. Inni przestają być ludźmi, stają się niewygodnym lustrem, przeszkodą do pokonania, rywalem, którego, którego musimy pokonać, aby potwierdzić własną egzystencję. Najniebezpieczniejsze jest to, że nie jest to tylko indywidualna wada moralna. To dobrze naoliwiona machina społeczna. Byung-Chul Han, południowo-koreański filozof, napisał, że żyjemy w erze performansu, w której każdy staje się przedsiębiorcą samego siebie. Jesteśmy naszą firmą, naszym produktem i naszą wizytówką. W tym modelu wszystko musi być kapitalizowane. Miłość, wiara, ból.
Nie studiujesz już z ciekawości, studiujesz, aby się wyróżnić. Nie trenujesz już dla zdrowia, ale aby pasować do idealnego wzorca. Nie tworzysz już z potrzeby wyrażania siebie, ale aby uzyskać zaangażowanie, aprobatę, monetyzację. I powoli, prawie nie zauważając tego, przestajesz żyć. Stajesz się tylko chodzącym C V, osobistą marką w ciągłej budowie. Księga Koheleta znała ten mechanizm na długo przed tym, zanim otrzymał on swoją współczesną nazwę. Widziała, że nawet największe triumfy nieuchronnie prowadzą do poczucia pustki. Szczyt, kiedy zostanie osiągnięty, ujawnia swoją pustynię. Echo poście i co teraz w niej zastępuje oklaski. Nawet dziedzictwo, ta romantyczna iluzja nieśmiertelności jest pułapką, ponieważ kto wie, czy to, co nadejdzie potem, będzie mądre czy głupie. Księga Koheleta dwa dwadzieścia jeden. Dziedzictwo zostaje zapomniane, firmy zmieniają właścicieli, dzieci podążają własnymi drogami, groby tracą imiona. Albert Caraco, francusko-urugwajski nihilista, mówił z chirurgiczną chłodnością. Cywilizacje, podobnie jak ludzie, mają swój czas, aby się narodzić, wzrosnąć i zgnilnąć, a wszystko, co stworzą, obróci się w proch. To nie jest depresja, to lucidność, przeraża tylko tych, którzy wciąż mylą sukces z sensem. Osiągnięcia same w sobie nie są problemem. Problemem jest fantazja, że uczynią nas nietykalnymi, nieśmiertelnymi, uwolnią od absurdu istnienia. Księga Koheleta nie ma na celu poniżenia człowieka. Chce go wyzwolić, pozwolić mu wyjść z szaleńczego wyścigu. Pozwolić mu żyć tym, co ważne, a nie tylko tym, co robi wrażenie. Pozwolić mu po prostu istnieć, zamiast występować. Być może jest to największy możliwy sukces. Żyć bez potrzebowania pomników na placach, spadkobierców, którzy potwierdzają sens życia, oklasków, które usprawiedliwiają oddychanie. Żyć pełnią życia, póki jest jeszcze czas. Pewnego popołudnia zmywała naczynia, słońce wpadało przez okno, a z radia płynęła głupia piosenka z lat dziewięćdziesiątych. Nagle pojawiły się łzy. Nie była to smutek ani radość. To było zbyt wiele nagromadzonego życia, wybuchającego bez ostrzeżenia. Przez chwilę wszystko wydawało się absurdalnie proste, a jednocześnie święte. Księga Koheleta powiedziałaby, że właśnie tam, w tej banalnej scenie w kuchni, Bóg przemówił najgłośniej. Nie w wielkich czynach, nie w ogłoszonych zwycięstwach, ale w prostej chwili, która przechodzi przez duszę bez pytania o pozwolenie. Nie ma nic lepszego dla człowieka niż radość z tego, co robi, bo to jest jego udział. Księga Koheleta trzy dwadzieścia dwa.
Po zaprzeczeniu sensu władzy, przyjemności, mądrości i pracy, autor nie podaje magicznej formuły. Oferuje coś rzadszego – pozwolenie. Pozwolenie na życie teraźniejszością, nie jako ucieczką, ale jako wiernością. I tu tkwi paradoks, który niewielu dostrzega. Księga Koheleta jest najbardziej sceptyczną księgą Biblii, ale także najbardziej szanującą teraźniejszość. Nie teraźniejszość performatywną stworzoną po to, by się nią chwalić, ale teraźniejszość niewidzialną. Jedzenie dzielone bez pośpiechu, wino delektowane bez poczucia winy, gesty uczucia, które nie muszą niczego udowadniać, to tak jakby autor szeptał: umrzesz, to pewne, więc żyj, zanim czas cię zabierze. Albert Camus nazwał to tragiczną radością, odwagą uśmiechania się, nie pomimo absurdu, ale w jego obliczu, nie jako ucieczka, ale jako opór. Nietzsche podążał tą samą drogą, mówiąc o amor fati. Kochaj swoje przeznaczenie. Nie dlatego, że jest sprawiedliwe, ale dlatego, że jest twoje. Miłość bez romantyzmu, niemal brutalna, ale głęboko żywa. Rubem Alves również intuicyjnie wyczuł tę mądrość, mówiąc, że to, co ratuje człowieka, to nie pewność, ale piękno. Piękno ciepłego chleba, zapachu wilgotnej ziemi, ciszy szczerego spojrzenia. Małe rzeczy, które nie obiecują wieczności, ale oferują kilka minut obecności, a czasami to wystarczy. Księga Koheleta nie kończy swojej podróży obietnicami szczęśliwego zakończenia. Kończy się z szacunkiem. Pamiętaj o swoim Stwórcy w dniach swojej młodości, zanim nadejdą dni złe. Zas Księga Koheleta dwanaście, jeden. Nie jest to groźba, ale ciche przypomnienie, że czas nie podlega negocjacjom. Siły się wyczerpują, umysł tępi się, życie blaknie, a na końcu pozostaje tylko to, co naprawdę przeżyliśmy, a nie to, co odłożyliśmy w imię wielkiej obietnicy. Być może jedyną drogą jest ta, nie szukać sensu poza absurdem, ale znaleźć obecność w nim samym, jeść chleb z przyjemnością, pracować uczciwie, kochać z oddaniem, wiedzieć, że to już jest o wiele więcej niż się wydaje. A jeśli wszystko jest naprawdę próżnością, niech będzie to świadoma próżność. Krótki taniec, ale tańczony do końca. Jeśli dotarłeś aż tutaj, jeśli coś w tobie poruszyło się na te słowa, to już wiele osiągnąłeś. W tej chwili podtrzymujesz rzadką przestrzeń, gdzie myśli nie są oswojone, a wrażliwość nie jest jednorazowa. I to nie pozostaje niezauważone. Jeśli chcesz pomóc utrzymać tę przestrzeń przy życiu, rozważ wsparcie dla kanału. Jak już wspomnieliśmy, to małe i szczere gesty mają znaczenie, a twój gest, choćby najmniejszy, wzmacnia tę podróż i pozwala więcej osób odnaleźć tę obecność pośród chaosu.